W meczu piłkarskiej pierwszej ligi mielecka Stal zdobyła punkt w Niepołomicach. Spotkanie Puszcza Niepołomice Stal Mielec pierwotnie miało odbyć się w poniedziałek, ale po ulewnych opadach deszczu zostało przeniesione na środę. Pierwsze 20 minut meczu to przewaga gospodarzy udokumentowana golem na 1-0 Mateusza Cholewiaka już w 14 minucie. Później wyraźnie dominowała Stal, która zepchnęła gospodarzy do głębokiej defensywy. Mielczanom udało się wyrównać w 64 minucie golem Pawła Kruszelnickiego.
Trudne warunki były trudne dla obydwu drużyn, ale nie chcieliśmy też grać od bramki długą piłką. No i raz nie chcieć, a dwa robić co innego. No zobaczcie panowie, straciliśmy bramkę na 1-1, nagle zaczęliśmy grać od bramki. No i to jest, nie wiem, no muszę porozmawiać z piłkarzami, może odpowiedzą, może dowiem się coś ciekawego w tym kontekście. Nawet wprowadzając piłkę od bramkarza, no to nawet nie wprowadzaliśmy tam, gdzie chcieliśmy. Gdzie to, jeżeli już jest taka decyzja i taka podjęta przez zawodników, to graliśmy tam, właściwie graliśmy z Piotrkiem Wlazło, tak powiem.
Stal górowała nad rywalem pod względem motorycznym i taktycznym. Zabrakło skuteczności, by wyrwać 3 punkty.
Informacja dla kibiców drużyny gości. Bardzo prosimy o pozostanie w swoim sektorze około 15 minut.
Mielczanie jednak przerwali serię porażek, która wynosiła już 6 takich spotkań.
Cieszę się <laughs> na przełamanie, bo uważam, że po tylu meczach gdzieś tam, które przegraliśmy, <clears throat> ta seria długa była, więc trzeba szanować punkt. Trzeba szanować punkt, chociaż wiadomo, że zawsze możemy mieć niedosyt, bo uważam, że zagraliśmy naprawdę dobry mecz dzisiaj. I to jest gdybanie oczywiście, no ale mieliśmy kapitalną sytuację przy 0-0. Niszczyliśmy na 1-0, ale też później Puszcza miała sytuację na 2-0 przy lepszym dograniu. Pewnie wiadomo, że tu i trudno dwie bramki odrobić. Natomiast Jeszcze raz mówię, cieszę się, że zespół gdzieś pokazał duże zaangażowanie, potrafi odrobić stratę bramki i też taka duża determinacja przy stałych fragmentach była, zwłaszcza mówię tu o defensywie, bo wiemy, jakie to jest silna, silna broń i atut Puszczy Niepołomice, więc cieszę się, że to gdzieś tam wybroniliśmy.
W sobotę natomiast Stal podejmie u siebie Pogoń Siedlce. Więcej informacji i zdjęcia w portalu hejmielec.pl.